Witam Was serdecznie w kolejnej, trzeciej już części naszych przygód związanych z budową Transalpa w wersji Rally Brush. Jak widzicie, motocykl nasz powoli nabiera jakby już kształtów tego motocykla, którym finalnie się stanie. Widać już obecnie sylwetkę. Przyszła nam właśnie owiewka. Owiewka przyszła aż z Włoch. Szukaliśmy dość długo takiej owiewki, która nam spasuje. Bardzo istotną rzeczą dla nas było właśnie to, żeby zachować ten kształt owiewki od Afryki R D zero cztery, czyli Afryki faktycznie z tej epoki gdzieś tam najstarszej, R D zero trzy, R D zero cztery miały właśnie takie kwadratowe wykończenie tej owiewki. Bo na przykład owiewka Boano, która była głównie przeznaczona do R D zero siedem, pasowana gdzieś tam do R D zero cztery, robiła nam troszeczkę takiego Caro Plusa Poloneza, czyli unowocześniało coś, czego się nie dało unowocześnić. I ona miała taki bardzo półokrągły kształt tej owiewki a la R D zero siedem i tego bardzo chcieliśmy uniknąć. Znaleźliśmy producenta we Włoszech, wyprodukował tą owiewkę dla nas, przysłał, także już mamy. Widać dzięki temu, jak ten motocykl będzie finalnie wyglądał. Udało nam się spasować również wahacz z Afryki Twin z tyłu, także mamy przednie zawieszenie z Afryki, wahacz z tyłu będzie z Afryki. Kombinujemy jeszcze z tylnym amortyzatorem, musimy mieć amortyzator nieco dłuższy niż oryginalny transalpowski, żeby nam się z tego czoperek nie zrobił, bo wiadomo, przód afrykański jest troszeczkę dłuższy od przodu transalpowego, ale myślę, że sobie spokojnie z tym bez problemu poradzimy. Jeszcze jedną ciekawą rzecz udało nam się znaleźć, gdzieś tam przy porządkach sprzątaliśmy, szukaliśmy teraz wszystkich części do Transalpów, żeby to jakoś tam składać w kupę. Udało nam się znaleźć ciekawy gadżet z epoki. Jest to, słuchajcie, oryginalna osłona tarczy hamulcowej, akcesoryjna do Transalpa, do najstarszego Transalpa, jeszcze tego w wersji na jednej tarczy, oczywiście jeszcze na bębnie, to malowanie każdy z Was pamięta, to były pierwsze Transalpy w ten sposób malowane na taki srebrny kolor. To zaadoptujemy tutaj, będzie nam się to ładnie komponowało. Chcemy mieć jedną tarczę hamulcową, nie chcemy mieć dwóch, więc to idealnie nam się tutaj skomponuje z naszym motocyklem. Więc taka fajna rzecz z epoki, to jest produkcji U F O, akcesoryjne, oryginalne z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych przełomu. Także zaadoptujemy tutaj taki fajny gadżecik. Ale jedna rzecz najistotniejsza w tym dzisiejszym odcinku, bo tutaj już widzicie mniej więcej, że to idzie do przodu. Tutoriali żadnych nie będzie, tutorial zrobimy przy jakichś pracach, przy których będzie warto zrobić tutorial. Natomiast tutaj chciałbym wspomnieć o rzeczy, o której już mówiliśmy. Wspominaliśmy Wam o tym, że chcielibyśmy wystartować gdzieś tym motocyklem. Szukaliśmy, szukaliśmy i znaleźliśmy. Pierwsza koncepcja była taka, żeby wystartować tym w Pucharze Polski Rajdów Baja.
Stwierdziliśmy, że może być to troszeczkę za grubo dla takiego motocykla. Tam jadą motocykle nowoczesne, motocykle dużo mniejszej pojemności. Poza tym nie ma klasy dla takich motocykli, więc musielibyśmy konkurować ze wszystkimi motocyklami nowoczesnymi. Oczywiście jest to do zrobienia, jest to do przejechania, nie ma problemu i nie zarzucamy tego projektu. Pewnie jeszcze wystartujemy. Podobnie jak nie, za-, nie zarzucamy pojechania tym motocyklem gdzieś tam do Maroka, to też pewnie zrobimy, jak tylko otworzą nam granice. Ale wracamy do rajdu. Przy okazji budowy tego motocykla, gdzieś tam po, i tej chęci startu wymyśliliśmy, że byłoby świetnie, gdyby w Polsce udało się stworzyć przy jakichś już gotowych rajdach, które jadą, taką klasę specjalną dla właśnie naszych dakarowych legend. Mówiąc dakarowe legendy, mam tutaj na myśli motocykle, które faktycznie startowały w Dakarze jako modele produkcyjne, czy na przykład jako prototypy, a potem gdzieś tam produkowano ich odpowiedniki. Nie mówimy tutaj oczywiście o motocyklach, które naprawdę brały udział, a jedynie o ich replikach bądź produkcyjnych wersjach. Takimi motocyklami na pewno są motocykle tego typu, który tutaj budujemy. Takimi motocyklami jest Africa Twin, takim motocyklem jest Super Tenera, wiadomo, jest tego masę. Chcielibyśmy uciąć tą klasę na roku dwutysięcznym. To jest taki fajny podział, kiedy wiadomo, dość sporo się w Dakarze zmieniło w tym dwutysięcznym roku, a zwłaszcza po nim. Chcemy uciąć to na motocyklach produkowanych do roku dwutysięcznego. Przy czym nie odcinamy się tutaj od motocykli, które były wyprodukowane w dwa tysiące pierwszym roku. Ma to być model, który wszedł na rynek do dwutysięcznego roku. Czyli jeżeli coś pojawiło się na rynku w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a było produkowane w roku dwa tysiące pierwszym, jak najbardziej chętnie byśmy dopuścili. Ale przejdźmy do sedna. Szukaliśmy, szukaliśmy, znaleźliśmy. Skontaktowaliśmy się z Tomkiem Staniszewskim. Tomek Staniszewski, jak zapewne wiecie, jest organizatorem jednego z najbardziej profesjonalnie przygotowanych rajdów. Nam zależało na tym, żeby ten rajd miał regulaminy akceptowane przez P Z M O T. Jak zapewne wiecie, my jesteśmy również klubem sportowym, stąd nie chcemy jakby promować rajdów, które takiej akceptacji nie mają, a każda impreza o charakterze sportowym powinna mieć zaakceptowany regulamin przez Polski Związek Motorowy. Tomek Staniszewski stanął na wysokości zadania, jego regulaminy są akceptowane przez P Z M O T. Mówimy tutaj oczywiście o Enduro Rally dwadzieścia cztery. Spodobał mu się pomysł, sam zresztą jest fanem dawnych Dakarów. Jak wiadomo, w latach dziewięćdziesiątych, kiedy dorastaliśmy, były dwa rajdy tak naprawdę, które gdzieś tam miały ogromny szacunek i tak naprawdę wpływ na nasze życie. Był to Camel Trophy samochodowo i wiadomo Dakar motocyklowo. Tutaj wszyscy motocykliści jarali się tym Dakarem, oglądali te Afryki Twin, Super Tenery w akcji, czy później K T M, L C cztery, to były naprawdę dakarowe legendy. Wszyscy to oglądali, ale tak naprawdę jakbyśmy prześledzili całą historię tych rajdów Dakaru, możemy nawet wystartować na Vespie. Jak najbardziej w Dakarze startowały Vespy. Zależy nam na tym, żeby te motocykle były jak najbardziej zbliżone do tych faktycznych oryginałów jadących tam.
Stąd taki pomysł, myślę, że dobry. Napiszcie, co o tym myślicie, czy chcecie, by takie coś zrealizować. Tomek powiedział, że jak najbardziej może nam taką klasę zrobić. My oczywiście chętnie pomożemy, nie będziemy tego organizować, chcemy raczej startować, ale gdzieś tam wspomożemy to, jak tylko będziemy w stanie. Piszcie, czy Wam się pomysł podoba, piszcie, czy Wam się podoba motocykl. W następnych odcinkach znów zrobimy pewnie dla Was jakiś tutorial. Na ten moment, jak widzicie, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Pomysł z rajdem, myślę, całkiem niezły. Czekamy na Wasze opinie i jedziemy dalej, budujemy, idziemy do przodu.